Cześć wszystkim, tu Flying Demon. Dzisiaj robimy budowanie. Gdzieś tam ktoś mi pisał na YouTubie, żebym zrobił coś z Kamaza. Także kabinet Kamaza sobie zbadałem. Ok. I będziemy coś z Kamaza budować. Zobaczymy, co mi się uda zbudować. Będziemy budować bardzo rozważnie, żeby mieć jak najwięcej punktów struktur i jak najmniej punktów power score. Będzie ciężko. Kopiuj. Kopiuj. Gdzieś tam mam jakąś wizję tego, jak to by powinno wyglądać. O. I, i, i. To zajmuje ile? To zajmuje tak nie w pięć, nie w dziesięć. Hmm, ale zrobimy sobie tak, bo mam... Mam, co ja to ostatnio dostałem? Gdzieżeż to jest? Tu jest, o. Zrobimy sobie tak. Cacy. Żeby to jakoś wyglądało ładnie. Kontrol. Kontrol. Tak. Ok, tab. Teraz zrobimy sobie naszą kabinę z Kamaza. Jest to mniej więcej w połowie? Jest. Patrzcie, jak idealnie trafiłem. Trochę słabo to wygląda. Dobra, jeszcze jeden taki element. No. I jest cacy. Tak. Gdzieś tam zrobimy mu ten dekiel. Nie, po co marnować? Jeszcze jeden został. Halo. Ja nie chciałem tu, tylko chcę tu. O. W ten sposób. Kółeczka. Gdzieś tam. Oh. Czy dać mu gąsienicę? Hmm.
Co bym mu tu jeszcze dobudować? Trzeba używać jak najwięcej tych części takich a, ciężkich, że tak powiem. Gdzie to było? Gdzie to było? Tu jest. Czy da się to zrobić tak? Nie da się tego tak zrobić. Okej. No to damy sobie to. W sumie. Chodzi nam o to, żeby jak najbardziej to zabudować. O, ładnie. Gdzieś tam. O. To sobie możemy dać tu. O. I się ładnie komponuje już. Co my tu możemy postawić? Jeśli chodzi o broń. Myślę, że to jest właściwe urządzenie. Bo inaczej to damy sobie tu. A tu sobie damy mniejszy. sześć. I jeszcze jeden mogę dać. No to zrobimy inaczej. Tak. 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 I damy sobie radiator. Tak. No i cacy. Damy sobie jeszcze raz to. Pięknie. Dlaczegoż to się nie dokleiło? To miało być tu doczepione. O, w ten sposób. No. I teraz jest git. Pięknie. sześćset trzydzieści cztery punkty, to jest kiepsko. Co my tu damy jeszcze? Damy to na pewno. Czy to się da tam przyczepić? Da się przyczepić, jest. Damy sobie... Co my tu jeszcze możemy dać?
Nie, bo będzie zasłaniać. To będzie zasłaniać. Okej. Tu by trzeba go jakoś zabudować ładnie, sprytnie. Chociaż czy ja wiem, czy bym chciał go tam jakoś zabudowywać z tyłu. Co my tu mamy takiego pięknego, co by, czym by go można zasłonić? siedemnaście. Gdzieś tam. Okej. Jakoś ten front da się zasłonić? Nie, czymś innym. Czymś w stylu też nie. A, drzwi. Drzwi, drzwi, drzwi. Tu są drzwi. Okej. W ten sposób. Czy ja mogę go tu jakoś ładnie zabudować? Jasne, że mogę. Tak. Hallo, chciałbym go tu przyczepić. Okej. Jest. Okej. Co jeszcze tu możemy dać? No. A tam to możemy dać w sumie zbiornik z paliwem. Możemy dać radio. Możemy dać radar. Wejdzie tam do środka? Nie, nie wejdzie. Kicha. No. Gdzieś tam. siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć. A damy ten radar tutaj. A co my jeszcze możemy tu dać? A to właśnie, o, to, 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 to coś. A niech sobie jest tutaj. Tak, bo to są dodatkowe punkty expa. Gdzieś tam. Hmm. Światełka na czołówkę.
No. Okej. Jakiś zderzak z tyłu. Ten na przykład. Dobra. No nie udało się, chciałem trochę inaczej to zrobić. No ale mamy takie coś, to mamy takie coś. Została mi jeszcze jedna część do przyczepienia. Szczerze nie bardzo wiem, gdzie ją przyczepić. No trudno. Sprawdzimy, jak to jedzie. Bardzo ciężko. Zobaczymy sobie walkę z botami. No, ciś, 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 ciś. Już mi lampki odstrzelili. Jest. O, jak mnie cisną. O, jak mnie cisną. No, ale masa robi swoje. Gdzieś tam. No, gin, gin, gin. Gin, gin, gin. Trzeba będzie to przebudować. O, konstrukcja jest fatalna. Jedź, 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 jedź. Fatalna jest konstrukcja. Gdzieś tam. Jest tragiczna. Że tak powiem. Nic. Przebudujemy to.
Okej. Gdzieś tam takie coś zbudowałem. Jazdę testową zrobiłem. Um, jak to się będzie sprawdzać, nie mam zielonego pojęcia. Eee, jeszcze będę próbował wariant z armatą. Gdzieś tam. Tak. Jak widzicie, części to po prostu odpadają sobie tak o. Coś mi to kiepsko poszło, bo mi się udało zbudować pojazd bardziej zabunkrowany, z większą ilością punktów tych H P, z mniejszym power score'a. Jak widzicie, ja mam power score trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt. I raptem tylko tyle punktów struktur. To jest bardzo mało. Gdzieś tam. Ale na razie mam tylko takie części. Myślę, że gdzieś tam sukcesywnie, jak będę y, odkrywał w frakcjach, tak, kolejne części, to te punkty będą u mnie rosły, tak. No tak. Gdzieś tam ktoś tu coś... O, nie wiem, co to za ktoś, ale zaprasza mnie, no to co mi tam. Okej. Okay. Tyle no. Na razie tyle w tym odcinku. Przejadę się parę walk, zobaczę, jak tym jeździ się w walce i dam wam znać pewnie w jakimś odcinku. Do zobaczenia.